Zwracam się do wszystkich Państwa z apelem o zachowywanie dystansu, o zakładanie prawidłowe maseczek. To chciałbym zwrócić Państwu również uwagę, że maseczka na brodzie niczemu nie służy. Maseczka tylko na ustach również nie spełnia swojej funkcji. Ba, przyłbice, które wielu z Państwa nosi założone, one również, jeśli są założone tak, że usta są odsłonięte, nie spełniają żadnej roli. Zresztą wartość przyłbicy jest niestety ograniczona, jako że spod niej ten aerozol w wypadku kichnięcia, zakaszlenia się i tak, i tak wydostaje. W związku z czym mój apel, używajcie Państwo raczej maseczek, nie przyłbic, a jeżeli używacie, to używajcie tak, żeby one zabezpieczały. Zabezpieczały nas wszystkich. Każda maseczka, którą Państwo nosicie, jest zabezpieczeniem dla wszystkich, którzy są wokół. Nie zabezpiecza mnie moja maseczka, tylko zabezpiecza wszystkich Państwa. I to jako odpowiedzialność każdego z nas róbmy to w stosunku do współmieszkańców, współobywateli, sąsiadów. Również nie chciałbym, żeby tego typu zachowania, czyli prawidłowe ubieranie maseczki, zachowywanie dystansu społecznego, częsta dezynfekcja rąk spotykała się z negatywnymi reakcjami części osób. Bardzo proszę wszystkich, żeby tego przestrzegać i naprawdę korona nikomu z głowy nie spadnie, jeśli zdezynfekuje dodatkowo ręce, jeśli poprawi sobie tę maseczkę i szanujmy siebie nawzajem. Dziękuję.